Jak przygotować szlachetną paczkę w szkole, w przedszkolu czy w jakiejkolwiek przestrzeni edukacyjnej? Krok numer jeden. Jeżeli to konieczne, uzyskajcie zgodę na przygotowanie szlachetnej paczki w szkole, w przedszkolu czy w waszej przestrzeni edukacyjnej. Krok drugi. Już na samym początku zaproście kogo się da z waszej społeczności szkolnej, rodziców, dzieci, nauczycieli, nauczycielki, dyrektora, dyrektorkę, przyjaciół, przyjaciółki waszej placówki. Może z tego grona wybierzecie reprezentantów, reprezentantki do wspólnego koordynowania działań. Krok trzeci. Ustalcie, czyje dane wpiszecie w formularzu wyboru rodzin. Musi to być osoba pełnoletnia i na jego czy jej e-mail trafią wszystkie informacje dotyczące wybranej rodziny. I to właśnie z tą osobą będzie się kontaktować wolontariusz czy wolontariuszka. Krok czwarty. Wybierzcie na stronie w w w kropka szlachetna paczka kropka p l rodzinę czy rodziny, którym jesteście w stanie pomóc. Oszacujcie wasze możliwości. Czy jesteście w stanie pomóc na przykład samotnej mamie z pięciorgiem dzieci, czy może samotnemu seniorowi, czy samotnej seniorce? I pamiętajcie, im więcej zaangażowanych osób, tym większej liczbie osób będziecie mogli pomóc. Krok piąty. Zastanówcie się nad podziałem obowiązków. Kto będzie dbał o bieżące przekazywanie informacji? Kto podejmie się zbiórki produktów czy pieniędzy? Kto zrobi zakupy, jeżeli takie będą potrzebne? Kto dokona pakowania paczki? No i w końcu kto przekaże paczki do magazynu. Krok szósty. Wykorzystajcie wszelkie dostępne Wam kanały informacyjne i komunikacyjne, żeby jak najwięcej osób wzięło udział w przygotowaniu paczki. Możecie rozwiesić plakaty, możecie wrzucić na przykład coś do szkolnej gabloty, możecie, załóżmy, no nie wiem, wrzucić to do szkolnej gazetki czy przedszkolnej. Możecie wykorzystać Facebooka czy inne kanały społecznościowe, Instagrama, TikToka. Być może macie grupy swoje na Messengerze, klasowe i tak dalej. W końcu możecie też puścić informacje Librusem. A najlepiej wykorzystajcie naprawdę wszystko, co się da. Krok siódmy. Jeżeli potrzebujecie, możecie skorzystać z Excela. W tym pliku znajdą się rzeczy, które trzeba zgromadzić. Ich lista, na przykład na Google Drive. I link do tego dokumentu, do tego arkusza możecie przekazać wraz z informacją o przygotowaniu paczki. I wtedy różne osoby będą mogły bezpośrednio tam wchodzić i zaznaczać, co mogą przygotować. Krok ósmy. Skompletujcie paczkę zgodnie z listą potrzeb. Pamiętajcie, że kluczowe jest ogarnięcie tych trzech, które zostały wskazane jako kluczowe. Krok dziewiąty. Wybierzcie miejsce w szkole, w przedszkolu, w swojej placówce edukacyjnej, gdzie będą składowane rzeczy do paczki. Dobrze zadbać o dostępność tego miejsca, a szczególnie o jego widoczność, bo być może ktoś, przechodząc korytarzem, zobaczy to miejsce i dopiero wtedy dowie się o inicjatywie. I wtedy stwierdzi, hmm, coś tutaj przyniosę i dołączę się do przygotowania paczki. I w końcu krok dziesiąty.
Przygotujcie paczkę do transportu, żeby można było ją przetransportować bezpiecznie. Pamiętajcie też o świątecznych dekoracjach, a w weekend cudów przenieście ją do magazynu. Adres znajdziecie w mailu z potwierdzeniem wyboru rodziny. Natomiast z wolontariuszką czy wolontariuszem ustalicie dokładną datę i godzinę. I teraz uwaga, to już nie krok, to raczej przewidywanie przyszłości, ale takie pewne. Po weekendzie cudów wolontariusz czy wolontariuszka prześlę Wam szczegółową relację z przekazania paczki rodzinie, tak zwany prezent dla darczyńcy. Wasza szkoła, placówka edukacyjna, wasze przedszkole otrzyma specjalny certyfikat za udział w szlachetnej paczce. Powieście go w honorowym miejscu i patrzcie. Tak, patrzcie na ten certyfikat i czerpcie z tego radość. I przywołujcie wspomnienia waszego udziału właśnie w szlachetnej paczce. I powiem więcej, patrząc na niego, myślcie już o przyszłym roku.